Co tu robi ten
Bennet?
Ten bydlak zamordował te cholerne polne bestie i trzydzieści zębacze. Nie!
Idiota.
Stój, śmieciu! Chyba nie zamierzasz wyciągnąć te świnie.
Nawet bym o tym nie pomyślał.
Widzę, że nie mam już kogo pilnować. Idę zjeść trochę tej smacznej zupy.
Z...
Gomeza!
Jak trafiłeś do paki?
Te buty wrzuciły mnie do lochu. Twierdzą, że zamordowałem tysiąc chłopaków. Mówią, że mają świadka, który posrał się w gacie ze strachu przed owieczkami. I wszystko widział.
Opowiadaj.
Poszedłem do tego chlewa z Beliarem, żeby kupić dziesięć sztuk złota.
Rem. I?
Pobawić się w ciuciu babkę z, z lordem Hagenem. Nagle usłyszeliśmy owce. Uciekaliśmy, jakby nas śmierdzący płatafia gonił. Wtedy tuż przed smokach spotknąłem się i rozwaliłem swoje szanowne dupsko i broń dwuręczną. Reszta jest oczywista. Grita od razu mnie złapała i wrzuciła prosto do tego lochu.
Ty biedny frajerze!
Proszę, chcę się tylko stąd wydostać.
Pocałuj mnie w dupę.
To zależy. Musiałbyś mi ją najpierw pokazać.
Nie ma sprawy.
Co? Naprawdę, no teraz mnie rozbroiłeś. Jest trochę przerdzewiała.
Więc co mam teraz robić?
Musisz mnie stąd wyciągnąć.
Ale będziesz musiał zapłacić tysiąc sztuk złota.
Powiedzmy trzydzieści złotych monet.
Dobra.
Ale z ciebie frajer.
Widziałeś zabójstwo?
Wynoś się stąd!
Zaraz. Odpowiesz na moje pytania albo utopię cię w...
W gównie po uszy.
Dziękuję.
Nie ma sprawy.
Ja widziałem, jak najemnik zaatakował paladyna, wyjął miecz i, i, i wbił mu...
W dupę. Tylko żartowałem.
Skąd wiesz?
Co? Nie wierzę ci.
No i co? Powiedz mi, co zamierzasz z tym zrobić?
Urwę ci kawałek kiełbasy, bracie. Więc co tak naprawdę się wydarzyło?
Nie widziałem, co zaszło. Dostałem czerwony kamień za obciążenie winą najemnika.
Sądzę, że Bennet jest niewinny.
A daj mi spokój z tym gównem.
Dość tego wylegiwania. Lord Hagen nie może sobie pozwolić na utrzymywanie takiego darmozjada. Jesteś wolny.
Ty wieprzu! Już myślałem, że naprawdę mnie powieszą.
Za jaja.
A ty gdzie się wybierasz? Głupie bydle!
E, cóż, widocznie się pomyliłem. Życzę miłego dnia.
Ale będzie fajnie!
Nie! Zmywam się stąd!
Nie wymkniesz się nam!